Witam serdecznie, tutaj Djyahoo, tutaj kariera Borussia Dortmund, czyli kariera, nie kariera, tylko FIFA 15, kariera dopiero będzie pełna wersja, demo FIFA 15. Mecz towarzyski Borussia Dortmund, Barcelona. Co my tutaj mamy? Zupełnie inny ekran. Ławka rezerwowych. Rakitic, Song, Bravo, Adriano. Ciekawe, czy idzie zagrać Suarezem. Chyba tak, idzie zagrać. Formacje. Ustawienia gry. Damy na zawodowiec. No to możemy zagrać ten mecz. Od razu zobaczymy różnicę. Aj, nie szło trafić.
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly. Today it's Barcelona against Borussia Dortmund. Let's head straight off to Anfield right now to hear
Komentarz oczywiście angielski będzie w polskiej wersji pełnej. Szpakowski, Szaranowicz, nażowny duet. Mamy tutaj podgląd na trybuny.
Hi there, everybody. Martin Tyler here, along with the former Arsenal and England striker, Alan Smith.
Dużo lepsze niż w ostatniej wersji.
Yeah, you come into ground some days and you do get that buzz of excitement, and I've got it here today, Martin. Looking forward to it.
Piłkarze wychodzą na murawę. Szkoda, że nie ma Ligi Mistrzów FIFA 15, tylko jest Pro Evolution Soccer. Zawsze to by było troszeczkę lepszy smak. Usłyszeć hymn Ligi Mistrzów w FIFA. No to może kiedyś.
Barcelona's lineup here. Marc-Andre ter Stegen starts in goal.
Bo to składy.
Dani Alves starts with Jordi Alba as the fullbacks.
Suarez oczywiście może grać. Bo to jest mecz towarzyski, nie jest zawieszony.
Xavi starts with Iniesta in the middle. Lionel Messi is the main striker today.
I skład Borussii Dortmund bez Lewandowskiego już.
This is the Borussia Dortmund lineup. Roman Weidenfeller starts in goal. Lukas Piszczek starts with Marcel Schmelzer as the fullbacks. Sven Bender plays with Nuri Sahin in the centre of the park. Ciro Immobile is the lone striker today. Well, my final thoughts on that disappointing Barcelona season of 13-14 and Tata Martino saying goodbye when he got another year of his contract was the way their fans stayed and Atletico Madrid, or at least appreciated
W tej FIFA będą ponoć lepszej bramkarze odwzorowani, mają ponoć dużo lepiej bronić.
Took the title from their grasp. Last day. No, great sportsmanship.
Zaraz to sprawdzę.
Wasn't it just? And to see that happen in your own backyard is definitely difficult to take.
Kamera inaczej też pracuje, pokazuje najważniejszych zawodników.
But they've enjoyed more than their fair share of success, and the new manager coming in, Luis Enrique, will be hoping he can continue that now.
Wskaże z drużyn. Jest i sędzia. Od razu widać tą trawę, zupełnie inaczej wygląda. No i mamy początek meczu, zaczyna Borussia Dortmund. Sahin.
And the kick-off of the game is underway.
Znowu piłka do Sahina, Immobile.
Sit back and enjoy. It should be 90 minutes of fabulous football.
Busquets przyjmuje.
Ciro Immobile. Sergio Busquets.
Podanie do Suareza.
He slid in at him. Somehow he got out of the way.
Suarez do Busquetsa, ale Mkhitaryan przyjmuje. Walka tutaj o piłkę. Bender.
Nuri Sahin.
Iniesta. Jeszcze raz Iniesta. Neymar nie przejął. Błaszczykowski. Kuba Błaszczykowski. Ślizg. Jest pierwszy faul. I mamy kartkę chyba, nie.
About the yellow card here. Just a free kick.
O, sędzia pokazuje. Mur ustawiony. Bender dośrodkowuje. Spokojnie z Stegen wybija. Borussia dalej atakuje. Błaszczykowski. Bender.
Sven Bender.
O, niebezpiecznie teraz było.
Turn away from the challenge here. Great chance. Got to be. A good hit at it, but I'm afraid that was off the range.
Strzał Immobile, ale jednak obok słupka. Dosyć agresywnie tutaj walczą piłkarze Borussii. Busquets. No i to podanie nie doszło do Neymara.
Sergio Busquets. Marcel Schmelzer. Nuri Sahin.
Bender przy piłce, podanie do Immobile.
Sven Bender.
Dalej Sahin.
Ciro Immobile.
Cały czas Borussia w natarciu. Xavi przyjmuje, szybko podanie do Suareza.
Xavi.
No i znowu złe podanie, Bender przyjmuje.
Luis Suarez.
Dobre przejęcie, musimy tutaj pograć piłką.
Nuri Sahin.
Iniesta na skrzydło do Neymara. Neymar dośrodkowuje. Aj, złe dośrodkowanie, bardzo złe.
Play it wide, and there's a player right at him, but he's kept the ball well. Looking for Lionel Messi.
Ale mamy rzut rożny.
Gone behind for a Barcelona corner. Well, it's still allowed, thankfully, the sliding tackle.
Ale dobra powtórka teraz tego spotkania.
Yeah, and so often we see players get booked, but he timed this one perfectly.
I mamy rzut rożny.
Neymar na główkę. Uuu, za wysoko.
Piqué! Well, the corner almost opened them up there.
Tym razem Piqué uderzył za wysoko.
It was a chance.
It certainly was. He found half a yard in the box, and they've got to be aware of that in future.
Ale już było groźnie. Piqué. Alves.
Piqué.
Alves wychodzi do środka.
Dani Alves.
Messi. Kółko Messiego. Oj, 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 tutaj jednak Xavi nie przyjął Busquets.
Well, Barcelona don't play too many games you think they might not necessarily get the win today.
Nie ma spalonego Suarez. Suarez broni Weidenfeller, dobitka Iniesty za wysoko.
Well, it is.
Here's the shot. Oh, Weidenfeller, he saved it.
Nie, bo to będzie.
And it's going to be a goal kick. Here it is again, the effort by Piqué.
To jeszcze powtórka strzału głową Piqué.
Yeah, it can be quite difficult with those kind of attempts with the head to keep it down, and he couldn't quite manage it.
Jakże Barcelona mogła wygrywać 1-0. 30 minut gry. Na razie widać dużo lepszą grafikę. Jednak ci bramkarze chyba trochę inaczej są też tutaj wzorowani.
Marco Reus. Rather weak defending, and he's away.
Właśnie ciężko mówić. Oj, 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 teraz tracimy bramkę.
Here's the chance.
Myślałem, że będzie już rzut za chwilę. A tutaj znakomite podanie i bramka Mkhitarjana. Kto to zawalił? Znakomicie tutaj to opanował Reus.
Mkhitaryan, not quite sure what the keeper was doing there, but goal scorer didn't mind it one bit.
No i ślizg Mkhitarjana. I mamy niestety 1-0.
Let's see the replay now.
No fajna cieszynka, nie powiem. Powtórki też są fajne. Ale wynik fajny nie jest.
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0. Sergio Busquets.
Suarez. Oj, strata.
Suarez.
Błaszczykowski.
He's gone in very fairly and won the ball cleanly.
Bender przyjmuje Reus.
Sven Bender. Nice touch.
No i broni teraz bramkarz.
Slipped past his man now. In with a chance.
Jest rzut rożny.
A goal up. Now they've got a corner here.
Znowu bramkarz broni.
Marco Reus. That's it. And the shot's on. Didn't get much time to see that, the goalkeeper.
Idziemy z kontrą.
Good save.
Ale Hummels już jest przy piłce, no niestety.
Reus atakuje. I mamy już kolejny rzut rożny.
Marco Reus. With this goal advantage, they've now got a corner.
Nawet są statystyki, ile strzałów, ile bramek w danym meczu. To też się zmieniło. Kolejna akcja. Tutaj wychodzimy spokojnie z opresji. Będę musiał chyba inną taktykę dać na drugą część meczu, bo samotniony tutaj nic nie zrobię. Messi, Messi, coś próbuj, próbuj coś, ale co próbujesz?
Sergio Busquets.
Nic nie wypróbujesz. Nie ma wsparcia, teraz Reus.
Marco Reus.
Powstrzymany. No i znowu Błaszczykowski, no i koniec tylko tej części meczu.
Gone in strongly. Well, the referee has signalled for half-time, and it's 1-0
Barcelona miała swoją okazję, nie strzeliła, a Borussia wykorzystała to i prowadzi po pierwszej połowie 1-0.
Quite tense here, reflected in the way the crowd has reacted, but we've seen the scoring being opened, and it's really set up for the second half.
It is set up. I mean, it's been a tight game. If that continues, obviously the team with their noses in front will fancy themselves. I just hope that it gets a little bit more exciting.
So we reach half-time, 1-0 the score, with Borussia Dortmund leading. Let's take a look at the highlights from the first half, and then we'll be back over to your commentary team for the rest of the match.
To są powtórki najciekawszych fragmentów pierwszej części spotkania. Kamera z lotu ptaka nawet została tutaj montowana. Zupełnie inna praca kamer jest w tej Fifie, żeby się przyzwyczaić. A to była naprawdę fantastyczna akcja Borussii. Robimy jakąś inną formację. Aha. Dobra, teraz zostawiliśmy tak. I możemy wznowić ten mecz. Zaczynamy drugą połowę.
Still great anticipation here as we get ready for the second half.
Alves do Messiego. Messi oddaje, aj, tutaj stracona piłka, niestety.
To the wingman,
Marco Reus.
Marco Reus.
Mkhitaryan. Przejęcie. Oj, już jest strata. Szkoda, szkoda. Szybka kontra by się przydała.
Piszczek. Well, he's played it into the wide area there, played it well. Oh, he's got support here. Found his teammate well.
No, będę teraz się bawi.
Marcel Schmelzer.
Kurczę, nie idzie wyjść.
That's gone back to him. Has space to get the cross in.
Może teraz. Messi. Aj, przyblokowany jego strzał. No i nic z tego.
Brave defending by the player. Marcel Schmelzer.
Zawóro jest przy piłce. Mascherano zatrzymał go jednak. I tutaj są podwójne zmiany Borussii. Akurat się te zmiany niewiele zmieniły od ostatniej Fify.
Marco Reus. Blaszczykowski.
Piłka w polu. Piqué.
The defender's come in well here.
Mascherano.
Timed his approach and got the ball.
Alba.
Javier Mascherano.
Suarez.
Jordi Alba.
No, Messi.
Luis Suarez.
Do Alvesa. Busquets. Do środka.
Daniel Alves.
Ale Iniesta tutaj już jest. Oj, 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 złe podanie. Piszczek przejął.
Iniesta, who had the honour of scoring the winning goal in the World Cup of 2010, felt the other side of that particular moment when Spain went home so early.
Przejęcie Neymara.
Had no
Messi, Messi nie może nic sam zrobić.
their world crown.
No, Suarez.
Messi takes it forward.
Trochę miejsca Suarez ma. Uj, nie ma dobitki, dobitka.
Suarez.
I co? Spalony był.
Wonderful save! Now, what to do here?
Oj, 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 oj. Minimalny spalony. Bardzo źle, bardzo źle. Myślałem, że będzie remis już. Suarez.
And now,
A i tam niezłe podanie.
Luis Suarez. And he read their minds. Brilliant defending in the circumstances. Marco Reus. You just wonder how it was for Marco Reus sitting at home in Germany, watching the World Cup unfold, knowing that he could have been a part of it.
No i cóż, końcówka spotkania za chwilę będzie.
This is a key moment for the manager.
W drugiej połowie trochę Borussia
He knows he's got the lead. He's now going to do his best to try and retain it.
przyjmuje zasadę przy piłce, nic nam nie grozi.
Challenge now.
Marcel Schmelzer.
O nie! Na całe szczęście.
The cross comes in now. And it's a heading chance now.
Nie ma drugiej bramki.
Off the wrong side of the post, but only just.
Choć Błaszczykowski był blisko. Piqué.
Piqué.
Do Xaviego. Borussia teraz się widać broni.
Xavi.
Barcelona musi
Jordi Alba.
jakoś rozmontować tą obronę niemiecką, ale to nie jest łatwe.
And now Iniesta. So decorated, so talented, and in the end, so disappointed.
Neymar. Iniesta.
Iniesta and Spain.
A za chwilę już blokują, już jest tam 5-6. Ciężko, ciężko tutaj cokolwiek zrobić.
To try and get the ball back now.
Wybić. Dobrze.
Played into the middle. And that cross is won by the defender, Lionel Messi.
Dobra. Neymar. Neymar sam na razie.
Messi, who of course was voted as the outstanding individual player in the World Cup in Brazil.
Teraz podanie do Suareza. Ale komu ten Suarez ma podać?
He took Argentina almost all the way, losing finalists, of course, in Rio in 2014.
No i zaś to wybite, zaś to jest wybite, no. No i koniec meczu.
He's got his block in and the cross doesn't get into the middle.
Tutaj Borussia wygrywa z Barceloną 1-0.
Marco Reus. That's it, final whistle.
Po fantastycznej akcji trzeba dodać Reusa, który wykończył strzałem Mkhitaryan.
Well, you've got to get game time to get your side into some sort of shape, and I think it's been very useful here. It will go down as a defeat, but it's not one that they'll lose any sleep over, surely.
No, I don't think so. It's all about getting ready for the competitive action, isn't it?
Oto powtórki tego spotkania.
And some lessons learned perhaps for the manager.
So it's full time with the final score 1-0. I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Strzał niecelny. Tutaj strzał Piqué. Zbyt mocny jednak, żeby trafił do siatki. I znakomita akcja tutaj. Kurde, jak on to zrobił. No i jest bramka.
Mkhitaryan!
Tutaj Iniesta przyblokowany był. Suarez niestety Barcelony nie zbawił w tym meczu. A to była mała sytuacja. No bramkarz to obronił. Gdzie to był spalony? To znaczy był faul. O, jak to pociąganie za koszulkę fajnie widać. Na tej powtórce.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o to spotkanie. Tak. Także mówię wam, będzie FIFA 15 już niedługo. Będę nagrywał tą serię. Możecie się wpisywać w komentarzach, czy mam nagrywać karierę Barceloną, obojętnie jakim innym klubem. Macie trochę czasu. Na pewno będzie też Ultimate Team. Ciekawe, jak to się w tym zmieniło.
FIFA Ultimate Team, you'll build squads and focus on creating chemistry. Building squads with good changes to your team chemistry are having high.
Cały samouczek.
Now let you'll notice.
A, wszystko wiem. Można to zagrać ten tryb. Ultimate Team. Także będę kończył ten odcinek, tak jak mówię, wpisujcie w komentarzach swoje opinie na temat tego dema, możecie zagrać sami. I wpisujcie, co mam grać w serii FIFA 15, jaką karierę, czy Barceloną, czy Chelsea, czy jakimśkolwiek innym klubem. Na pewno się do tego odniosę i będę grał. Już niedługo premiera, także oczekujcie. Na razie, cześć.